Every wrong is recorded. Every slight against us. Page after page, etched in blood. Clan Gunnison, Karak Eight Peaks, Joseph Bookman.
Wiedźmy z Brackenwalsch to grupa czarownic, które swoimi radami i mocami wspomagały plemię Unberogenów. Poświęciły się opanowaniu sztuki magicznej bez korzystania z mocy chaosu dla dobra rodzaju ludzkiego. W danym okresie istniała tylko jedna wiedźma, która przekazywała swoją wiedzę dziecku, wychowywanemu, by stać się jej następczynią. Żyła na bagnach Brackenwalsch w całkowitym odosobnieniu. Wiedźma zawsze mieszkała w Brackenwalsch i zawsze mieszkać będzie. Jesteśmy częścią tego świata, tak jak plemiona ludzi i ich miasta. Moc, którą władamy, jest niebezpieczna. Może splugawić serca nawet najszlachetniejszych ludzi, zmieniając ich w pomioty ciemności. Korzystamy z tej mocy, by inni nie musieli. To samotne życie, prawda, ale rasa ludzi nie została przeznaczona do władania taką mocą, niezależnie od tego, co inni pewnego dnia zdecydują, albowiem człowiek jest za słaby, by oprzeć się jej pokusom. W czasach Sigmara ich przedstawicielką była wiedźma o imieniu Gronia, chociaż nikt jej już tak nie nazywał od wielu lat. Król Bjorn Unberogen konsultował się z nią wielokrotnie, przynosząc ofiary dla bogów, takie jak serce wołu dla Mora. Pewnego razu powiedziała mu, że jego syn Sigmar był zagrożony przez moce ciemności i aby ocalić jego, a także świat, musi złożyć świętą przysięgę, prawdopodobnie przysięgę poświęconą Morowi, że będzie wykonywał jej polecenia co do joty, kiedy tylko o to poprosi. To mój rodzaj ocalił was, kiedy nadeszła plaga. To mój rodzaj ostrzegł was o wielkiej bestii z wyjących wzgórz. Dzięki mnie prosperowaliście i Unberogenowie są najliczniejsi spośród najpotężniejszych plemion Zachodu. Wiedźma odwiedziła króla Marbada z plemienia Endalów, przyjaciela i druha ojca Sigmara, a później samego młotodzierżcy, i powiedziała mu: Kiedy zobaczysz srebrną rękę wznoszącą szkarłatny sztandar, pojedziesz z całą swoją potęgą, by stanąć u boku Sigmara i dać mu to, co dla ciebie najcenniejsze. Wiedźma upewniła go, że dzięki temu czynowi uratuje rasę ludzką, ale sam umrze. W bitwie na przełęczy Czarnego Ognia Marbad poświęcił swoje życie, aby ocalić Sigmara. Rzucił mu swój miecz, dzięki czemu przyszły imperator mógł zabić ogromnego trola, który przetrwał ciosy Galmaraza.
Później Gronia powiedziała Gereonowi z plemienia Unberogenów: bądź pojednawcą. Pamiętaj o swojej zemście, ale okryj ją płaszczem przyjaźni. Pamiętaj, Gereonie z Unberogenów, czerwona dłoń i zakrwawiony miecz. Podążając za radami wiedźmy, Gereon udawał przyjaźń, zyskując zaufanie Sigmara. Mimo to zaczął mieć wątpliwości, albowiem zapałał do niego prawdziwą sympatią i tak jak inni dostrzegł jego wielkość. Niemniej jednak poddał się żądzy zemsty i mrocznym potęgom, usiłując zabić Sigmara. Później stał się znany jako Azazel, książę demonów Slaanesha. W nocy przed bitwą z Norsji Gronia odwiedziła króla Bjorna w jego namiocie, aby powiedzieć mu, że jego syn zostanie zaatakowany przez zaufanego przyjaciela i żeby go ocalić, musi zmierzyć się w nadchodzącej bitwie z najwyższym królem Norsji, Varagiem Zbieraczem Czaszek. Pojedynek doprowadził do jego śmierci, a jego dusza powędrowała do szarych krypt, wymiaru zawieszonego między życiem a śmiercią, gdzie znajduje się wejście do Królestwa Mora. Dlaczego jego dusza zawędrowała właśnie tam? Być może była to moc niedokończonych spraw, jakie miał w związku ze swoim synem, siła wróżby losu Sigmara, która ich spajała, a może sama przysięga złożona wiedźmie pod okiem Mora, wzmocniona jej zaklęciami, która nakazywała Bjornowi wykonać jej polecenie? Możemy tylko snuć domysły. W każdym razie Bjorn wspomógł swojego syna, ratując go przed demonami i mrocznymi potęgami, po czym sam odszedł do domeny Boga Umarłych. W minus czwartym roku kalendarza imperialnego wiedźma Gronia odwiedziła Sigmara, mówiąc mu, że musi zjednoczyć wszystkie plemiona przed nadejściem pierwszych śniegów, albo zginie i wszystko, co stworzył, zostanie zniszczone przez nadchodzącą inwazję orków. Ponadto jasno stwierdziła, że musi wyruszyć samotnie, aby zyskać poparcie południowo-wschodnich plemion i uczynić to dzięki odwadze, nie drogą podboju. W nocy po koronacji Sigmara na imperatora ponownie przybyła, żeby dać mu niechcianą radę. Nie powinien zastępować swojej nowej korony i nie może pozwolić umrzeć Myrsie, czempionowi Teutogenów, zanim nadejdzie jego czas. W trzecim roku kalendarza imperialnego Sigmar razem z Pendragiem i Myrsą zaatakował mosiężną twierdzę. Myrsa zginąłby z rąk dawnego kompana ożywionego mocą nekromancji, jednakowoż dzięki brązowemu naszyjnikowi Mora podarowanemu przez Sigmara, który wcześniej przekazał imperatorowi jego ojciec, udało mu się przeżyć. W bitwie Sigmar pokonał nekromantę Morata z Morkain, dawnego dworzanina króla Uszorana, pierwszego wampira z rodu Strzygoni. Gdy rozkoszował się swoim zwycięstwem, złote światło odbiło się od wspaniałej korony, którą nosił nekromanta. Korony czarnoksięstwa Nagasza.
Wbrew radom wiedźmy i nie znając prawdziwej natury artefaktu, porzucił koronę, którą wykuł dla niego Alaryk Szalony i przywdział koronę Nagasza, która z czasem doprowadziła go do szaleństwa i obłędu, aczkolwiek młotodzierżca zdołał ją z siebie ściągnąć. Wiedźma obserwowała wyczyny Sigmara, ale kiedy nekromanta Morat przebudził się w Górach Środkowych, jej moc ją opuściła i w końcu upływ czasu dał o sobie znać, ciążąc jej niemiłosiernie. W sercu bagien Brackenwalch została odnaleziona przez Azazela i Kar Odakena, doradcę króla Norsji, którzy zgotowali jej potrójną śmierć. Poderżnęli jej gardło, zmiażdżyli czaszkę i utopili w wodach trzęsawiska Brackenwalch.
One wrong put right. But the great book of grudges remains full.